Cześć, dzisiaj młody wziął się za układanie obrzeży. Jak widać, wjazd już jest cały ustawiony. 30 metrów bieżących. Teraz bierze się za łuki. Tu będą dwie sztuki. Jedna z jednej, druga z drugiej. Jak widać, teren nierówny. Od drogi do tego miejsca jest wszystko w płaszczyźnie. Stąd jest ze spadkiem. Ile to dokładnie nie pamiętam. Jak wykonaliśmy? Na początku w tych miejscach była podbudowa na 10 cm i potem normalnie podsypka z cementu jedynki 42,5 Cemexa. Teraz będą dodatkowo jeszcze zalane betonem z jednej i z drugiej strony. Tutaj jeszcze nie wiadomo, jak będzie zrobione pod bramę, ale na razie tak musi być. Docelowo 15 cm kruszywa. Tam miejscami będzie rozwieziony piach, tamten co mamy. Ta ziemia będzie cała tutaj rozplantowana. Stąd jeszcze ze środka zbierzemy tego mułu. Jak robiliśmy podsypkę? 18 łopat piachu, pół worka cementu, Cemexa, piasek żwirkowaty. Jak widać, trafiają się grube kamienie, ale ogólnie frakcja tam do 2 mm. Cemex 42,5 jedynka. Mieszane wszystko agrowiktem. Z pewnością dodamy jakieś filmiki, jak to będzie wszystko zasypywane piachem i kruszywem. Ogólnie nie siedzimy w tym temacie, tylko na własny użytek.
Just living up these memories, but you feel so damn close, but there's an ocean between us.